Mieszkańcy Ibramowic będą mogli czuć się bezpieczniej.
W myśl porozumienia zawartego pomiędzy Służbą Drogową Powiatu Świdnickiego a gminą Żarów w tym roku realizowane jest zadanie polegające na budowie chodników przy drogach powiatowych na terenie naszej gminy.
Powstaje tam właśnie czterysta dwadzieścia dwa metrów bieżących nowego chodnika.
Zgodnie z podpisanym porozumieniem służba drogowa przekazała na realizację tego zadania pięćdziesiąt tysięcy złotych, natomiast my ze swojej strony zapewniamy sprzęt w postaci koparek, aut ciężarowych, niesortu potrzebnego do wykonania podbudowy, a także zapewniamy pracowników, pracowników prac interwencyjnych oraz robót publicznych.
Inwestycja, która rozpoczęła się w ubiegłym roku, teraz doczeka się swojej kontynuacji.
Pieniądze, które zostały przekazane przez służbę drogową, zostaną spożytkowane na zakup krawężników, obrzeży, a, a także kostki betonowej szarej oraz czerwonej.
Sukcesywnie w gminie Żarów powstają nowe ciągi piesze, które zwiększają bezpieczeństwo mieszkańców.
Termin realizacji całego zadania jest wyznaczony do końca listopada.
W ubiegłym roku na takich samych zasadach wybudowano prawie tysiąc metrów bieżących chodnika w Łażanach, Pyszczynie i Imbramowicach. Teraz kolejne miejscowości znów doczekają się takich inwestycji. Dodatkowo dwieście metrów bieżących ciągu pieszego powstaje również przy ulicy Jarzębinowej w Żarowie.